Maffashion opublikowała na swoim profilu fotki z wesela Roksany Węgiel i Kevinem Mgleja. Na imprezę przybyła wraz ze swoim partnerem z TzG, Michaelem Danilczukiem. W komentarzach zrobiło się gorąco. Ślub Roksany Węgiel i Kevinem Mgleja to obecnie najgorętszy temat w polskim showbiznesie. Uroczystość ślubna młodej artystyki i producenta była szumnie zapowiadana już od kilku miesięcy. Na ceremonię i imprezę weselną tłumnie przybyły osoby znane z showbiznesu. Na liście zaproszonych gości znaleźć można było M. Inaczej, Julię Kuczyńską, znaną jako Maffashion, Maffashion opublikowała na swoim profilu fotki z wesela Roksany Węgiel i Kevinem Mgleja. Na imprezę przybyła wraz ze swoim partnerem z TzG, Michaelem Danilczukiem. W komentarzach zrobiło się gorąco. Ślub Roksany Węgiel i Kevinem Mgleja to obecnie najgorętszy temat w polskim showbiznesie. Uroczystość ślubna młodej artystyki i producenta była szumnie zapowiadana już od kilku miesięcy. Na ceremonię i imprezę weselną tłumnie przybyły osoby znane z showbiznesu. Na liście zaproszonych gości znaleźć można było M. Inaczej, Julię Kuczyńską, znaną jako Maffashion, Maffashion z Danilczukiem na weselu, nie była jednak sama. Gwieździe towarzyszył jej roztańczony partner z Tańca z Gwiazdami, Michael Danilczuk. O relacji tej dwójki sporo się ostatnio dyskutuje. Niektórzy dopatrują się kolejnego gorącego romansu, żadna ze stron nie odniosła się jednak twierdząco do plotek. Wszystko wskazuje jednak na to, że na imprezie oboje bawili się świetnie. Na Instagramie Kuczyńskiej zobaczyć można, jak promienieje u boku tancerza. Fani komentują post Maffashion. Plotki nie ucichną, do przewidzenia było, że internauci błyskawicznie podchwycą temat i zaczną licznie komentować post wrzucony przez Maffashion. Pod wpisem znaleźć można sporo wypowiedzi rozanielonych fanów, którzy dopatrują się rozkwitającego uczucia.
Kto następny? Kiedy powtórka? Szyk i klasa, jesteście cudowni, jesteście razem, tworzycie z Michałem cudowną parę. Wyglądacie tak naturalnie i swobodnie przy sobie, miło widzieć takie szczęście na twojej twarzy Maf, nie wypada robić konkurencji młodej parze.